Pierwsza beta iOS siedem jeden nie wprowadza wielu zmian rzucających się w oczy użytkownikowi. Najważniejszą z nich, taką, którą widzimy od razu, jest zmiana w aparacie, w aplikacji aparatu. Dostaliśmy teraz tryb automatycznego H D R, czyli aplikacja aparatu sama ocenia po warunkach ekspozycji, czy jest sens używać funkcji H D R. Działa to mniej więcej tak, że ocenia kontrastowość danego ujęcia i czy funkcja H D R coś dla tego ujęcia wniesie. Podobnie to działa jak funkcja automatycznego, automatycznej lampy błyskowej. Tutaj też mamy pewną zmianę, o ile sama funkcja automatycznej lampy błyskowej się nie zmieniła, za to jest bardzo fajnie sygnalizowana, czyli mamy wyraźny żółty znaczek na środku, znaczy na dole mm, ekranu, który pokazuje nam, czy teraz ta automatyczna lampa błyskowa się włączyła, czy teraz będzie włączona, czy nie. Tak samo jak połączymy to z automatycznym trybem H D R, mamy sygnalizowane właśnie, czy, czy w danej warunkach tryb H D R ma sens, czy, czy jest potrzebna, czy jest potrzeba włączenia lampy błyskowej. Lampa błyskowa automatyczna działa oczywiście również podczas filmowania. Bardzo, jak widzicie na filmie, aparat dość sensownie ocenia warunki ekspozycji, odpowiednie tryby włącza.